Siemanko, ja jestem BS Bączek i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Dzisiaj sobie porobimy parę wyzwań, na przykład teraz sobie zrobimy jakieś na Brawl Ballu.
Slow and steady wins the race.
Kim by wyzwanie zrobić? Nie wiem. Zagram sobie kiełkiem po prostu. Przepraszam, że tak późno będzie odcineczek wlatywał na kanał, bo ja byłem u kolegi na urodzinach długo, więc bardzo mocno przepraszam. Kolejny odcinek pojawi się we wtorek. Mam przynajmniej taką nadzieję. Albo jutro się pojawi i tyle. Pojawi się albo jutro, albo pojutrze, to mogę powiedzieć. Na temat odcinków, kiedy mogą się pojawić.
I like trees.
Muszę się skupić, muszę to wygrać. Może niedługo pojawi się odcinek z konta, głównego konta na Chester. Ja mam konto Chester, no trochę osób o tym wie, ale moi znajomi o tym wiedzą, moi widzowie, którzy oglądają mnie akcję, to mogą również wiedzieć, że to jest prawda, że mam takie konto. Niedługo może będzie odcineczek. Postaram się, nie obiecuję, ale postaram się, że będzie odcinek z głównego konta na telefonie, gdzie mam 16 koło. Niedługo 17 już, więc będzie wbijane. Możecie też napisać w komentarzach, czy widzieliście zapowiedź nowego update'u. Mi się bardzo podoba, bo będzie aleja w końcu przywrócona. Tak długo gram i nie przywrócili jeszcze alei, bo to już powoli się zaczyna robić nudno. Więc mi się to przyda. Mój kolega ma Konto tego. Tylko żeby zablokowała shotguna, jak tam. No. Dobra, let's go. Musimy wygrać, musimy wygrać, musimy wygrać, musimy wygrać. Dobra, ja mam gałkę, więc overtime no, jest. Więc mogę przejść na YOLO ultem, ale oczywiście nie, bo ta Jackie musi przejść pierwsza. A ten kiełek jest nubkiem. Ajajajajaj. Zapomniałem powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żebyście nie ominęli żadnego mojego filmiku na tym kanale z Brawl Stars. Możecie też wpaść do klubu The Legendary. Od 10 tysięcy, jak ktoś ma 10 tysięcy, to bardzo zapraszam, jeszcze jest 6 miejsc wolnych. Więc zagram sobie jeszcze parę rundek i będziemy kończyć odcinek, bo nie chcę, żeby tak długi był. No jest 21:09, no. Ja za chwilę pójdę spać. Jestem zmęczony bardzo. Dziękuję za urodziny mojego najlepszego kolegi. Pozdrawiam cię, Goku.pl. Bardzo cię pozdrawiam, dziękuję, że zaprosiłeś mnie na urodziny. Przepraszam, że się, jak możecie słyszeć, że się drapie, to po prostu mnie komary strasznie pogryzły ostatnio. Nie wiem czemu. Jak to?
Returning to nature.
Serio? Ta Bibi samobuja? Naprawdę? Jezus, nubek siedzi. Przez nią przegrywamy tę rundę.
Obstruction.
Jezu. Czemu? No Nani, rusz się.
Nature.
Mogę się dostać, bo ostatnio wbiłem Nani na 15 rangę. Więc się cieszę bardzo. I właśnie przegraliśmy. I właśnie w tym akcencie przegranej rundy skończę odcinek, więc trzymajcie się do jutra.
I like trees.
I bye bye. Narka.